Cześć, witajcie. Dzisiaj trochę o arbuzach. Wysiew arbuzów już się zbliża, ten termin kwiecień to jest właśnie odpowiedni moment, żeby wysiać arbuziaki. Przez cały kwiecień można wysiewać, no nawet jeszcze początek maja spokojnie. Ja będę miał w tym roku ponad 80 odmian, ze 150 sadzoneczek, także muszę na 3-4 tury wysiać te arbuziaki. Chciałbym Wam powiedzieć, jeśli chodzi o kiełkowalność arbuzów, u mnie wynosi to przeważnie 85-90% wszystkich sadzoneczek. Rzadko się zdarza, że jest więcej. Mam jedną metodę, którą stosuję. To jest po prostu zwykły, naturalny, można powiedzieć, antybiotyk. My ludzie pijemy jako herbatki, a on po prostu jest, może być stosowany, o, widzicie? Rumianeczek. Niezawodna antybakteryjna roślinka, która przyspieszy nam kiełkowalność wszelakich nasion, nie tylko arbuza, ale też na przykład pomidorów, kwiatów czy jakichś innych. Tu już sobie herbatki rzuciłem. Oczywiście można roślinkę pokruszyć, jeśli mamy, albo tak jak tutaj. Po herbacie wrzucimy do jednego, do drugiego. Mamy koniec marca. Mam dwie odmiany, które można wysiać już w marcu lub w kwietniu. Moment. Zobaczcie. To są odmiany, które można wcześniej wysiać, bo one wymagają dłuższego okresu, żeby zebrać później owocka. Bo są inne odmiany, ale one można wysiać dopiero w kwietniu. W połowie kwietnia, pod koniec, początek. Ale te odmiany można wysiać w marcu już. Także wyjąłem herbatki. Tu mam nasionka. Wrzucam na około 15-20 minut, żeby one się namoczyły. I później już wsadzimy normalnie. Tu mam drugie. Co daje właśnie maczanie nasion w rumianku? No przede wszystkim dezynfekcję przed chorobami grzybowymi i innymi. No i przyspiesza przede wszystkim kiełkowalność roślin. Są bardziej, bardziej odporne, silniejsze. Później mniej chorują niż zwykłe nasionka, które nie były zaprawiane właśnie w tym wywarze, że tak powiem.
Można oczywiście chemiczne zaprawy stosować, ale ja wolę naturalne sposoby, które nasze babcie, mamy stosowały. Bardzo dobra, niezawodna metoda. No i tania, bo to rumianeczek ile kosztuje. Można na łące zebrać albo kupić w aptece. Tak jak ja to zrobiłem. Pierwszą turę gdzieś koło 7 kwietnia będę robił z wysiewami arbuza, później gdzieś w połowie i pod koniec koło 25 trzecią turę. Może jeszcze będzie czwarta, początek może maja. Zobaczymy, jak się będą sprawowały arbuziaki. Momencik. A to jeszcze nasionka miks zebrane z ostatniego roku. Najlepsze oczywiście nasionka, z których odmian byłem najbardziej zadowolony. Tu jeszcze jest wiele, wiele odmian posegregowanych i tutaj. Także będzie ich w tym roku ponad 80. W tym roku pobawię się troszeczkę może w szczepienie arbuziaków. Pokażę Wam coś. Tu jest szintoza, szczepka, pod którą się podpina arbuziaki. Tu mam kilka sztuk. One są już dosyć duże, troszkę wyciągnięte, ale to nie ma znaczenia, bo one będą ucinane i podczepiane pod tego właśnie. Ale tu mi wykiełkowały tylko dwie sztuki. Na arbuziaku jest znacznie więcej. <laughs> Spróbuję, może uda mi się zaszczepić arbuziaka jakiegoś na podkładkach. Mam różne tam podkładki pod dynię, nie pod dynię. Zobaczymy, co z tego będzie. Eksperyment. Miejmy nadzieję, że będzie udany. No i w tym roku będą podobne arbuziaki, ale przybyło mi dużo nowych odmian o miąższu pomarańczowym, żółtym, czerwonym i chyba białym, jak się nie mylę. Jakiś tam jest. Zobaczymy. Jest jakiś odmiana gigant, rekord Polski z zeszłego roku. Zobaczymy, co będzie w tym roku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, żeby Wam się udały plany arbuzowe w tym roku i nie tylko. Żebyście mieli jak najlepsze plony i żebyście byli zadowoleni ze zbiorów arbuziaków i nie tylko. Oprócz tego życzę wesołych świąt, mokrego dyngusa. Wszystkiego dobrego. Wesołych świąt.